Tak naprawdę, nie?
A to ja wiem. Zagadacie gada.
Konferencja w środę jeszcze będziemy ten, bo tutaj akurat Marcin skradł show, ale ja mam pytanie do ciebie, bo zrobiłem sobie research na twój temat, taki dość spory, ogólny.
Będziemy, możecie.
I co sądzisz na ten, bo ogólnie ta twoja, nie będę tego nazywał sektą, zachowam klasę na razie jakby, te twoje ugrupowanie, które masz, was jest więcej ogólnie, tych pastorów, nie?
Ładnie powiedziane.
W sensie jesteś ty i w całej Polsce jest was...
W całej Polsce mamy misję w Indiach, w Niemczech, w Rumunii.
Tak. A kto jest twoim guru?
Moim guru?
Tak.
Moim duchowym mentorem jest Artur Ceroński.
No kto ten biznes wymyślił jednym słowem?
Ceroński, tak?
Ceroński. Z tobą nie rozmawiam.
Kto ten biznes wymyślił?
Morda w kubeł.
I czy możesz powiedzieć ludziom, kim był twój guru?
On kim był? Był w zorganizowanej grupie przestępczej. Tak było.
Gładko poszło.
No i co z tego?
Znaczy dziwię się, że na pytanie, kto jest twoim guru, nie wskazujesz Boga właściwie, czy Jezusa, o którym tak zawsze na samym...
Nie guru, tylko mentorem duchowym, Artur Ceroński.
Prawda, nie? Ja myślałem, że powie właśnie, że...
No właśnie, ja tak naprawdę trochę mnie rozczarowałeś, zawiodłeś, bo wydawało się, że przy twojej pozycji odpowiedź powinna być tylko jedna.
Jezus to jest w ogóle ponad wszystko.
<laughs>
Artur na ziemi jest moim ojcem duchowym.
Teraz wytłumaczył.
Czyli docelowo jest guru.
Docelowo powiem za Pawłem, naśladujcie mnie, jaki ja jestem naśladowcą Chrystusa. Apostoł Paweł też powiedział, naśladuj mnie. Nie mówił tam o Jezusie najpierw, powiedział, naśladuj mnie, jaki ja jestem naśladowcą Chrystusa. Więc jak najbardziej, to jest apostoł wiary, Artur Ceroński, więc powiedziałem o tym.
Ale też ładnie sobie rzuciłeś tą zorganizowaną.
Zadał takie pytanie.
Wiem, dlaczego akurat rzuciłeś sobie to. Ale wiesz, że tam było coś dużo grubszego, nie?
Narzucasz swoją narrację znowu. Boxdel, ty nic nie wiesz, tylko masz jakiś taki krzywy pogląd.
Nie, ja bardzo dobrze wiem.
Trzeba załatwić ci dobry filtr.
Ja bardzo dobrze wiem, ale widzisz, ale to jest temat, bo ja staram się po prostu, bo jesteś zbyt inteligentny na to, żeby strzelać w ciebie, ośmieszając ciebie, ty sobie nic z tego nie robisz.
Musisz troszeczkę się odfiltrować.
Ludzie też jakby i nic nie robisz, ale jak się uderzy w twoją strukturę, czyli w to całe drzewo, które tworzysz, ja w ogóle się mogę narazić komuś też, ale chuj w to.
No i nic nie zrobię, no bo to jest kłamstwo. Boxdel, nie bój się, spokojnie.
No, ja już <laughs> tam wiesz.
Boga się bój, nas się bać nie musisz.
Najwyżej karma do mnie wróci.
Boga się bój, bo...
Najwyżej karma do mnie wróci.
No to ja mam jeszcze takie...
Ach, to Boga się bój. Najman, fajną piosenkę
Ale ty wiesz,
Kurwa, nie pokazuj mi tego palucha, bo
zrobiłeś.
Poczekaj,
naprawdę
Fajną piosenkę zrobiłeś.
Marcin.
wezmę ci ty
Marcin.
Boga się Boga się bój.
kurwo wypierdolę w ten pysk, to zobaczysz. Ty powiedziałem ci, łamię ci tego palca w końcu.
Boga się bój. Bój się Boga.
Ty skurwysynu zajebany.
Bój się Boga.
Pokazywać to tak se możesz, kurwa, tym swoim, kurwa, oszołomom, a nie, kurwa, tutaj.
Bój się Boga. Przyszedłem cię sądzić i twoją
Nie, no dobra, dobra.
Pała jebana.
zapyziałą,
Michał,
Kurwa, ten paluszek mówi ci, wsadź do dupy ten paluszek.
sztuczną wiarę.
Panowie, jak są emocje, ten temat jest dosyć, dosyć ciężki, sporo o nim powiedzieliśmy, natomiast po kolei panów
dobra, zróbmy face to face, tak.
Ale ja mam jeszcze, czekaj, ja mam jeszcze pytanie.
zapraszam. Dobra, to ostatnie, Marcin.
Czekaj, poczekaj.
No dajesz, dajesz.
Ostatni face to face.
Ilu z tych twoich tamtych, kurwa, przybocznych ma te kościoły? Ile tych kościołów jest?
od zajebania.
Co cię to obchodzi?
No właśnie, kurwa, obchodzi. Właśnie mnie to obchodzi, a wiesz dlaczego?
Co cię to obchodzi? Co cię to obchodzi?
Dlaczego nawijasz ludziom te pierdoły, że ty możesz walczyć charytatywnie, ale wskażesz Kościółek, na którym ma być garza przelana. Dlaczego ty z ludzi robisz idiotów?
Ty rób z siebie idiotę dalej.
Dlaczego z ludzi robisz idiotów, pytam?
Ty rób z siebie idiotę dalej.
Melduj się, ty skurwysynu tutaj, ja ci tu kurwa dam szkołę życia.
Zamknij ryj.
Dobra, face to
Face to
Ja ci
face, dawajcie,
face!
tu dam kurwa
zapraszamy.
Marcin Najman, Tomasz
szkołę życia.
Tylko zróbmy to może tak, że Boxdel chodź na środek, a panowie...
Dorożała na face to face. Nie no, to po kolei, po kolei, zaczekajcie.
Nie, ale lepiej, żeby wszyscy coś zrobili. Wszyscy naraz.
To dobra, to dajesz, dajesz, jedziemy wszyscy.
Boxdel chodź na środek. Boxdel na środek. Bliżej, bliżej panowie, ochronę poprosimy o trzymanie tutaj panów. Słuchajcie, pojedynek, wszyscy, każdy na każdego.
Dotknij go, to ci pierdolnę.
Może tak, każdy na każdego.
I tobie też.
Pamiętaj, że to idzie wysoko.
Formułę tej walki będziemy losowali na środowej konferencji.
Co? Co? Co ty mi tu kurwa pokazujesz, kurwa?
Weź tą witkę, kurwa.
Tą witusię, kurwa.
<laughs>
A, Witusia.
Co ty mi tu pokazujesz, ty kurwa idioto?
Witusia będzie.
Chłopie.
Witusia, jak siądzie, to twoja Witusia pójdzie.
Widzisz to? To zobacz, kurwa, zobacz. Widzisz to? To ci rozpierdoli łeb, kurwa, rozumiesz?
Ale napiął, kurwa.
Kurwa, gdzie mam się patrzeć?
Dobra, ale ja bym jeszcze zrobił face to face'a Najmana z Michałem.
Tak, po kolei, po kolei.
Dawajcie panowie, bo to ogólnie
Pedale jeden, powiedziałem ci, odpierdol się. Norman.
ta historia trwa długo.
Połuj ta walkę, kurwa.
Panowie, face to face.
You must know that this is gay.
Marcin Najman.
Ale Tomasz jeszcze